Bardzo dziękuję panu prezydentowi za okazane zaufanie, za dostrzeganie, dostrzeżenie mojej pracy już ponad pięć, pięć lat, pięć i pół roku. E, też dzięki panu prezydentowi, dzięki Rady, Radzie Nadzorczej Miejskiego Zarządu Budynków e, zarządzałem e, tą miejską spółką. E, jak się okazało, dzięki mojej pracy, ale też i moim, mo, moich współpracowników, którym dzisiaj jeszcze raz bardzo serdecznie za to dziękuję. E, ta praca została na tyle dostrzeżona, że dostałem propozycję od pana prezydenta e, objęcie tej zaszczytnej funkcji e, i jeszcze większej, jeszcze cięższej pracy. E, przed nami, przede mną e, konkretne zadania, które wymienił pan prezydent. Myślę, że te najbardziej istotne to absorpcja jak największych środków Unii Europejskiej, z Unii Europejskiej, które, które już są w zasięgu, w zasięgu ręki. Składamy, czy złożyliśmy już wiele projektów, czekamy na e, ostateczne decyzje. E, drugi aspekt to, żeby przy tych ogromnych środkach finansowych dostrzegać też te małe, te małe inwestycje, te małe rzeczy, którym, e, których mieszkańcy potrzebują. To najczęściej są jakieś schody, kawałek chodniczka czy inne tego typu rzeczy. No i trzeci aspekt, o którym powiedział pan prezydent, żebyśmy się otoczyli takimi współpracownikami, którzy tak samo jak my, jak ja, pan prezydent, pani prezydent, e, będą na tyle zaangażowane, żeby wypełnić skutecznie e, te obowiązki. Bo nikt nas nie będzie rozliczał z tego, czy my chcieliśmy, czy my zrobiliśmy, e, czy zrobiliśmy wszystko, tylko z tego, co powstało, w jakim czasie i w jakiej jakości, ile nas to kosztowało.
Pierwsza decyzja?
Pierwsze decyzje to się okaże. Dzisiaj pierwszy dzień jest tutaj mój w ratuszu, więc na razie bardzo podstawowe prace organizacyjne. Natomiast zaraz lecę dalej na, na kolejne budowy, między innymi na ulicę Kościelną. Wczoraj czy przedwczoraj były na ulicy Chałubińskiego, gdzie rozpoczęły się prace, więc pierwsze, pierwsze problemy, które tam też, te, też są, więc będziemy starać się je jak najszybciej rozwiązać. Tutaj dzięki, na prośbę pani prezydent, pierwsze problemy również rozwiązane przy szkole podstawowej na ulicy Andersa. Tam też trwają prace zagospodarowania terenu, budowy boiska, budowy, budowy placu zabaw. Więc jestem, pracuję i to pracuję już od kilku dni na, na prośbę pana prezydenta, wypełniając te obowiązki, na których najbardziej panu prezydentowi zależało.
Panie prezydencie, przygotowując się, czy jakby zastanawiając się pewnie, czy podjąć te, to zobowiązanie, czy nie, zapoznał się pan z tym, co się dzieje w mieście. Co pan widzi najtrudniejszego w tym, co przed panem? To czy jakie, jakie naj, największe Y, Kłopoty mogą pana spotkać?
Największe problemy będzie, bo one już są, to jest brak projektantów i brak firm wykonawczych. Już widzimy wzrosty cen dla dokumentacji projektowej. Te ceny zaczynają rosnąć kilkukrotnie i widzimy brak wykonawstwa. O ile jeszcze na te przetargi, które były, te, które mówi pan prezydent odnośnie schroniska, czy przetargi, które zaraz się rozstrzygnie, jest duże zainteresowanie na budowę budynku przy ulicy, przy, przy ulicy Starej, ci wykonawcy jeszcze są. Natomiast same M Z B złożyło ponad osiemdziesiąt wniosków na termomodernizację budynków. Pierwsze wnioski w trybie konkurencyjnym przyszły, przeszły drugi etap z powodzeniem. Czekamy tak naprawdę na zatwierdzenie środków. To mamy już kilkanaście, kilkanaście pierwszych elewacji. Przeżyłem w roku dwa tysiące dziewiętnastym w Miejskim Zarządzie Budynków ogromny program rewitalizacji i termomodernizacji. Na ponad osiemdziesiąt projektów udało nam się zrobić sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilka. Więc czeka nas teraz powtórka trochę z rozrywki i będziemy starać się, to co powiedziałem na wstępie, jak największą kwotę wykorzystać i zrealizować w Wałbrzychu, żeby to miasto było jeszcze ładniejsze, jeszcze piękniejsze.